Witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Call of Duty Ghost. Chcę sobie trochę pograć właśnie w tą gierkę, która oczywiście już ma rok, ponieważ czwartego listopada wychodzi następna część gry Call of Duty, czyli Call of Duty Advanced Warfare. Oczywiście tą grę będę chciał zakupić.
There's our target. Chopper's landing. Confirm visual I D.
Dobra, jeszcze przed włączeniem akcji i tak dalej.
Scarecrow, this is six two. Prepare to receive optical feed.
Przebaczcie, bo przepraszam, zjadłem kanapki. Szybciutko poinformuję dla tych, którzy jeszcze nie oglądali Call of Duty Ghost, bo oczywiście od, od roku chyba dwa tysiące trzeciego bodajże, co rok mamy nową część na peceta gry Call of Duty. Oczywiście w grę Call of Duty i Call of Duty, przepraszam, Call of Duty dwa oraz Call of Duty cztery rozegrałem wiele tysięcy bitew w multiplayer. Naprawdę kiedyś, to było, nie wiem, osiem siedem lat temu, bardzo dużo grałem, mieliśmy z Kulfonem klan, Polish Team, napieprzaliśmy się z Fightersami w Call of Duty dwa, z innymi klanami z Call of Duty cztery. Wiele tysięcy, wiele tysięcy godzin właśnie rozegranych w tą grę, dlatego sentymentalnie chcę przejść single player Call of Duty Ghost, a oczywiście następną część również zakupić i w nią zagrać. I jeszcze szybciutko, akcja Call of Duty Ghost toczy się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w świecie alternatywnym po wojnie atomowej, która zniszczyła Bliski Wschód. <clears throat> No dobra, no to y, najwyżej... A, jeszcze oczywiście y, głównymi bohaterami y, Call of Duty Ghost są y, Ghosty, duchy, czyli siły specjalne amerykańskiego organu U S Special Forces. No to co, chłopaki? Gdzie tu mam to N? Aha.
Receiving transmission. Cleaning up the signal.
Our target's on the roof dead ahead. We need to I D him. Focus on the chopper, nearby rooftop.
Foker-, focus on the chopper. Okej. Okay. Wychodzi kolo.
Receiving uplink. Negative I D. Wait till he's facing you. No good. Need a better angle.
Brak danych.
Negative I D. Wait till he's facing you. Uploading image.
Negative, that's not the target.
Cholewcia, to gdzie jest target?
Receiving data. Incorrect target. No good. Need a better angle. Receiving uplink. Target confirmed. Mission is a go.
Aha, czyli y, target y, potwierdzony.
Hard copy, Scarecrow six two out.
Mamy snajperę. Nie, to nie jest snajpera. To jest taki jakiś, jakaś taka, taka, mm, taki karabin jednostrzałowy.
Set up your launchers and check your chutes for exfil.
Co to jest? Oh my god.
Fire your line, kid.
Aha, wystrzelinę. No to jedziemy. Okej.
Hook up.
Okay. Ja bym się bał coś takiego zrobić, gdyż aczkolwiek tudzież mam lęk wysokości. Oh fuck.
Three, two, one. Detach.
Oh my god. And what now?
Line secure. Let's move down.
Na dół. No to chodźcie.
Enemies below. The lights inside will keep them blind to us.
Oh my god, ale wysoko. Fuck. To co, schodzimy na dół, tak?
Guy at the table.
Chłopaki?
Take him out. Good. Shift right. Let's take care of the other two.
Schodzimy na dół, czy co? Co mam zrobić teraz?
On you, kid.
Kogo mam rozwalić? Co? No dobra, rozwalamy ich. No to uspoko- uspokoić ten i myk. Dobra.
Target's down. We're clear. Move to the next floor. More enemies below.
To schodzimy niżej.
Hold your fire. Got three at the poker table over here. Left side, one in the kitchen, one on the way. Shift left. Hit the kitchen first. Wait until he's in the kitchen, then take them both out.
On you.
Wieje.
Got movement in the center.
To co, rozwalamy ich?
All right, smoke these guys.
Dobra, to chodź, ty trzeci też tu podejść. Ej! O fuck! Dobra, no to co? Ktoś mi pomoże, czy sam mam mi rozwalać? No dobra. No to myk, myk. Dobra, clear.
Clear. Keep it moving.
No to na dół, tak?
Control center is on this floor.
Aha, czyli wchodzimy. Tak jest.
Power system's in the back. Let's go.
Mm, mamy jakąś inną broń? O, może ten karabinek. Tylko że on nie ma tłumika. Dobra, to zostawię ten z tłumikiem. Dobra, idziemy. Lubię takie strzelanki. Znaczy kiedyś lubiłem o wiele bardziej. Yy, teraz poprzez długą grę w czołgi.
Patch in.
Yy,
Upload the virus.
troszkę, no i przez wiek, no. To są mm, gry, takie F P S-y typu Counter-Strike czy Call of Duty yy, czy Battlefield, no to tu chyba jednak mm, młodsi gracze zdecydowanie yy, oczywiście grają lepiej. Ja nie mówię, że jestem stary, bo trzydzieści siedem lat to nie jest tak dużo.
Plant the virus. We gotta move.
Co, ja mam też coś zrobić? A! Przesyłam wirusa. O fuck, ktoś idzie.
Tango's coming. Finish up.
A lo mejor me apunto. Eh, no le conviene.
Finish or hide.
Esteban monta la partida y hace trampas.
Quick, hide in the alcove. Weapon down.
Ah, tal vez vaya a la rumba de afuera. Ojalá pudiera acompañarle. Hay muchas jevas buenas por allá. Váyase antes.
Idą.
¿Quién se va a enterar?
Jak w Outlaście trzeba się chować.
¿Y si nos pillan?
Let him pass.
No nos pillarán. Confía en mí. Ok, vámonos. Epa, deberíamos preguntarle a Eduardo si va a venir. ¿Estás loco? Está de patrulla ahora mismo.
No trochę fuksa mam, powiem wam szczerze.
Ah, seguro que encuentra la forma de librarse de ella. Tú, amigo, no das más que problemas.
A ty?
¿Qué? Eh, no problemas, pero sé cuándo tocarlos.
Dobra.
Y confía en mí, con ese afeitón es
Wait for him to leave. Let's get back to the ropes and hook up. Hook up to the ropes.
No powiem wam, że nigdy bym czegoś takiego nie zrobił. Jak wspinanie się...
Kill the lights.
Yy...
Beautiful. Two on the left balcony. Move down and take them out. Target's down.
Jakaś impreza! Słyszycie?
One right below you. Move above him, we'll do this quietly. All right, take him out. Not too close.
Ale nóż został w klacie.
Remember, we gotta shut down the elevator, seal off his chance to bolt.
O, A K, czekaj. Muszę zobaczyć, jakie bronie mam.
I've got the main bank in the west wing.
Co to jest?
Rendezvous in the junction to cut the secondaries.
A ten?
On me.
A dobra, zostawię tą. O fuck. Ja się boję wysokości. Gdzie oni poszli? Dobra, to zostawię na razie. Yy, co to za broń w ogóle jest? Jeszcze raz. To jest Wektor. A to jest I, I A dwa. Zmodyfikowany.
Drop him. Clear.
Fuegos artificiales. Hacen que extrañe mi casa.
I count five tangos ahead.
En una semana hablaré con eso. Estoy deseando volver.
Drop 'em.
Maldito lecho. A mí me queda.
Looks like Elias's training is paying off. Clear right. Hesh, check in.
Main elevator's offline, secondary still active.
Copy. See you in five.
No sé nada. Los fuegos artificiales se ven más arrechos sin luz.
Big group, we'll need to surprise them.
¡Beba! La cerveza se va a calentar si no vuelve la luz pronto.
Take out the T V. Left side.
Es la mejor orden que me han dado hoy.
No, hit the T V. I got it.
Este tequila gringo sabe a mierda. ¿Qué coño está pasando?
Strobe's on.
Take him down.
¿Quién apagó la luz?
¡Por allá, por allá! ¡Muerto! ¡Allá están! ¡No los veo! ¿Cuántos hay?
¿Qué coño es esto?
¡Que manden refuerzos! ¡Por allá, por allá!
Kurde. Yy, powiem, powiem wam, że długo nie <laughs> grałem w to Call of Duty. Tak trochę się zamieszałem. Nie wiem w ogóle, gdzie mam iść.
Clear.
Dobra, idziemy, idziemy. Dobra, polatam z karabinkiem.
Hesh, we're entering from the northeast corner.
Roger that. I'm almost to the control room.
Go give Hesh a hand. I'll hook up the ropes.
A ja gdzie?
Kill the power to the elevators. Looks like we've got company. Here they come. Time to upgrade.
They found us! Get back here!
¡Voy a buscar una posición mejor! ¡Soldados enemigos enfrente!
We're losing time. We need to move.
Ja mam ruszać? Coś ich źle zrozumiałem chyba.
O, chyba źle mm, poleciałem.
Target's down. Give me your extra charges. I'll cover our exit.
Hook up to the ropes.
Znowu doliny.
Go hook up. I'll be right behind you.
Here they come!
Make it quick, Hesh!
Oh my fuck.
Enemies on the floor below us!
We need to get inside now!
We have to get to the H V T! Move, move!
Jakie pomieszczenie sobie tu zrobili.
We can't let Ramos get away! Push through! Don't stop! Keep moving! Come on, go! Keep pushing! Keep pushing! Push through! We have to get to the H V T! Move, move!
O fuck.
We can't let Ramos get away!
Dobra, nasi już są.
¡Granada! Tenemos más paracaidistas en camino. Defiendan su posición. ¡Contacto enemigo! ¡Tenemos un muerto!
Dobra. Załatwieni goście. Mało naboi trochę, więc może wezmę jednak yy, coś innego.
Position.
O! To jest dobre.
Likewise. All right, let's do this.
Damn it! He's not here. Hesh.
I got him.
He knew you would come.
Where's Rourke?
Gdzie jest Rourke?
Where is he? No! No one knows.
Hesh! You have five seconds to deliver coordinates on Rourke.
Trzeba mu złamać łapę. Albo trafi cię w
Four,
He's not here!
palec.
three,
Three, two.
His location is in there, in an encrypted file!
two.
Well, well, well.
O, mamy Rourke'ę?
If it ain't the Walking Dead.
Rourke.
I knew you'd follow the breadcrumbs.
You tried to kill my father, you piece of shit!
Hesh!
The sons of Elias Walker. Boys sent to do a man's work.
Where are you, Rourke?
Where I am doesn't matter. What matters is a decade ago you left me to die in this city. And from this night forward, Elias lives with the knowledge he sent his own sons to their death.
Was a setup?
Let's move! Command, mission is compromised! Attempting an aerial exfil from the fifty-second floor!
Oh my god.
Copy six two. Prepping emergency team to your new rally point.
Następna katastrofa jakaś, bo w ostatnim odcinku tamę rozwalili i musiałem uciekać przed wodą.
We need to find a window before the whole damn place comes down!
Teraz muszę uciekać przed y, rozwalającym się budynkiem.
Window's ahead! Copy, we can jump from here! Get to the window! Drop your chutes! It's going down! Grab on it, Duncan! Watch out!
Oh my god. No i budynek się wali. Oh my god.
I na szczęście mamy spadochronik.
Scarecrow, we're airborne.
Ty, ale trzeba uciekać przed budynkiem!
Good work, you two. Now let's get the hell out of here.
No, niezła akcja, powiem wam. Ale y, muszę częściej grać w tą grę, żeby y, trochę przypomnieć sobie właśnie skilla z Call of Duty. Ja myślę, że w tym odcinku to chyba wszystko.
Ramos's laptop was badly damaged, but NORAD made a big find.
Dalej y, będzie trzeba szukać kolegę y, Rorkę.
Rourke? He moves every twelve hours. But for the next twelve, we know exactly where he'll be. A floating industrial complex out in the Gulf, occupied by the Federation. They call it the Freeport. NORAD made the find, and they want him alive. You're getting some salvaged birds to hunt with, and I'll be an inspector coordinating the multiple units.
Okej. To już y, w następnym odcinku.
It's gonna be one hell of a hunt.
Big game, but you know what to do.
Dzięki za uwagę, na razie.